Wow!
Wow! Wow!
Wow!
Ale czegoś brakuje.
Tak! Spójrz, co tutaj mamy! Zbuduję dom księżniczki.
Wybuduję dom wampira.
Aha.
Aha!
Piękne okna!
Maria, uszczypnij mnie, czy ja śpię?
Mam nadzieję, że tak.
Dom jest taki pusty!
Udekorujmy je!
Jak tu pusto!
Bez obaw, to doskonałe miejsce do śpiewania. Jedną chwilkę. Ha? Różowe mikrofony nie są dla wampirów. Raz, dwa, to niezła gra. Trzy, cztery, dobre bajery. 5, 6, wampirzy keks. Yeah.
Aha! Woohoo! <laughs>
Dobre bajery. 5, 6, wampirzy keks.
O, super! Przynajmniej mam na czym siedzieć.
Tu, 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 tu. Dzięki, dzięki. Super, że też znalazłem krzesło.
Wow!
Tak.
Okej. Wybornie!
Tak.
Dekorowanie skończone!
Tak, czas się bawić!
Cofam moje słowa. Chyba mogę tu żyć.
Pokój jest trochę za ciemny jak dla mnie, ale chyba to zniosę.
Jestem głodna. Mam nadzieję, że znajdę tutaj coś smacznego.
Aha!
Iwan, znalazłam maszynę do cukierków.
Mam nadzieję, że to jadalne. Ha? Czy widzicie to, co ja?
Dziwną walizkę?
Tak.
Otwieram ją. 3, 2, 1.
To słodkie, ale nie potrzebujemy parasola tutaj w ogóle.
1, 2, 3.
Mam pomysł.
Wow! Ha! Wow! Dobra miejscówka. Chyba odpocznę tutaj jak prawdziwy wampir.
O, okej. Zobaczmy, co ja mam. Alex, nudziłam się. Chodźmy na zewnątrz się pobawić.
Dobry pomysł, Dasza, chodźmy.
Co się dzieje?
Co się dzieje? Cóż, myślę, że czas iść spać.
W porządku. Nie! Pomocy! Pomocy!
O nie, moja lalka jest taka brudna.
Fuj.
Pomocy, potrzebuję pomocy. Pomóżcie mi, proszę.
Pomogę. Okej. Ktoś tu jest śmierdziuszkiem. Wow. Dodajmy trochę magii.
Wow, to prawdziwa magia! Wow! Jest taka urocza, dziękuję, Alex!
Bardzo proszę. Cześć!
Moje dziecko chce jeść!
Jestem taka głodna.
Naprzód! Bardzo cię kocham! O tak! Moje dziecko chce spać. Naprzód! Tak bardzo lubię gimnastykę, że pokażę wam moje rzeczy. O tak! Tylko spójrzcie na tą piłkę.
Wow!
Pokażę wam, co potrafię z nią zrobić.
Co? Hmm? Ups.
Potrzebuję pomocy! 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 O nie, ktoś potrzebuje pomocy! Naprzód!
Ruszajmy!
Pomogę ci, siostro!
Wow!
I jeszcze odrobinka magii. To magia!
Wow!
Wow, jaka wielka czerwona piłka! Dasza potrzebuje pomocy! Jasne! Dasza, dziękuję bardzo! Proszę bardzo, siostro! Ta piłka jest zbyt duża do gimnastyki. Lepiej się nią pobawię.
Aha!
Te dinozaury są za małe. Nie, musicie urosnąć. Sprawdźmy, co jest na półce.
Aha!
Jesteś zbyt mały. Chciałabym mieć naprawdę wielkiego. Hej! Pomocy! Pomocy!
O nie, ktoś potrzebuje mojej pomocy.
O tak!
Jestem tu, by ci pomóc.
Co?
Zróbmy to razem!
Ruszajmy!
O tak! I odrobinka magii.
Nie wierzę moim oczom! Zobaczmy, co jest w środku! Sprawdzę moje dinozaury. Jest zbyt duży! Takiego dinozaura właśnie potrzebuję.
Wow, ile samochodów! Chyba zrobię jazdę próbną. Nie, ten jest dla dzieci. Też nie, ten też jest dla dzieci. Te samochody są dla mnie za małe. Potrzebuję naprawdę, naprawdę dużego auta. Pomocy, pomocy! Pomocy!
A? Ktoś potrzebuje pomocy. O, tak! Jestem tu, by ci pomóc, Iwan.
A co to?
Czas na magię, bracie. Musimy dodać odrobinę magii.
Jedna kapsułka to za mało. Potrzebuję wielkiego wozu.
Okej.
Wspaniale! Czekaj, dwie kapsułki to nadal za mało. Potrzebuję naprawdę wielkiego samochodu.
Jesteś pewien?
Na 100%. O nie, gdzie jest samochód?
Jak to zatrzymać?
Nie wiem. Pomocy!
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 Na pomoc!
Pomocy!
Aha!
Aha!
Jaki piękny poranek.
Mam naklejkową wysypkę. Mam naklejkową wysypkę! Mam naklejkową wysypkę! Mam naklejkową wysypkę!
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Mam naklejkową wysypkę!
Proszę poczekać, już jedziemy. Mamy pierwszych pacjentów.
Tak.
Proszę się pospieszyć.
O, tak! Wsiadaj szybko! Naprzód!
Ups. Nigdy wcześniej nie widziałem czegoś takiego.
Ja też! Naprawdę jesteście lekarzami?
Tak, oczywiście.
Tak, oczywiście.
Proszę wypełnić ten dokument.
O, tak, okej.
A psik!
Potrzebujemy. Nie wiem, czego potrzebujemy.
Weź wszystko.
Okej.
Skończyłam. <laughs>
Nic. Nic. Sprawa jest bardzo poważna.
Zmierzmy temperaturę.
Katastrofa. Spokojnie, spokojnie, chodź. Co? Nie ma mowy.
Nie mogę w to uwierzyć. Musimy jeszcze sprawdzić twój wzrok. Jesteście prawdziwymi lekarzami?
Tak, oczywiście.
Tak, oczywiście.
Stań tutaj.
Aha!
Zakryj oko. Co tutaj widzisz?
Widzę konia.
A co widzisz tutaj?
Widzę samochód. O, tak.
A co widzisz tutaj?
Widzę krokodyla i małpkę mającą przyjęcie.
Co? Potrzebujemy rentgena! Potrzebujemy rentgena!
Wow!
Stój prosto.
O, tak, okej.
Nigdy nie widziałem czegoś takiego. To bardziej poważne niż myślałem.
Sprawdźmy jej uszy.
Okej. No nie. Co? To tańcząca żaba!
Hej, możecie mi pomóc z tym, jeżeli jesteście prawdziwymi lekarzami? Zrozumiano. O, tak. Znalazłam.
Trzymajmy kciuki, żeby pomogło. Polepszy ci się za jedną.
A, mam jeszcze więcej naklejek. Wow.
Ta maść jest chyba przeterminowana.
Już czas na plan B.
Tak jest, asystencie.
Wow. Au!
Uff. Zadziałało.
Nie mogę w to uwierzyć, jestem zdrowa. Psik!
O nie!
Doktorze, masz naklejkową wysypkę.
O nie, mam naklejkową wysypkę!
Upsi, przepraszam, doktorze.
Potrzebuję lekarza!
Ty jesteś lekarzem. Ale już wiemy, jak sobie z tym poradzić.
Dokładnie!
Dokładnie. O, tak.
Au! Auć! A!
<laughs>
A! Jestem zdrowy, dziękuję dziewczyny. A. Uff.
Na zdrowie. Na zdrowie.
Dbajcie o swoje zdrowie i nie chorujcie!